Przed startem w Lisich Kątach od zachodu nasuwa się nam froncik niżowy. Widać, że kumulusy zaczynają się mocno zlewać. Ale wyłożyliśmy sobie takie sto czterdzieści dwa kilometry Laskowice i Iława. Zobaczymy, czy da się to oblecieć dzisiaj. Czekamy na start na progu pasa. Musieliśmy się wyciągnąć na końcówkę z racji silnego wiatru. No i czekamy. Pogoda wygląda obiecująco. Jednak o, holówka już kręci. No i kręcimy pierwszy kominek tego dnia. Holóweczkę nas zostawia na sześciuset metrach. No i dwójeczką jedziemy w górę. Na Iławę wygląda to troszkę gorzej, ale, ale myślę, że spokojnie powinniśmy dać radę dzisiaj oblecieć tą trasę.
Dokładnie tak.
Cały czas dwójeczką w górę. O. Tutaj mamy stawy, Grudziądz, no i kierunek Laskowice. No niestety zapowiadało się bardzo owocująco. Eee, pierwszy komin wykręciłem do dziewięciuset metrów i potem był koniec. No i lotem szybującym spadłem na dwieście, z dwustu się teraz wykręciłem w całkiem niezłym kominie dwumetrowym, no ale to rzadkość, tak, to cały czas dusiło minus dwa, minus trzy. Zobaczymy, co z tego będzie. No teraz się komin rozkręcił. Do dwóch i pół metra szarpie. Z dwoma szybowcami, z jantarem długim i piraciwem. Jantar po skrzydełku troszkę niżej. No i zdecydowanie niżej.
No a my się wykręcamy cały czas w tym kominie. Wykręciliśmy podstawę tysiąc pięćset i odchodzimy na trasę. Pogoda się troszkę chyba polepszyła. No, będziemy sypać. Mijamy właśnie lotnisko. Po lewej stronie. Lecimy pod tego dużego kumulusa, może tam coś jeszcze wykręcimy przed dalszym przeskokiem za Wisłę. Przeskoczyliśmy Wisłę. Dolatujemy teraz do górnej grupy. I zobaczymy, co z tego będzie. No, przed chwilą kręciłem w ładnym kominie. tysiąc czterysta metrów. Lecimy do przodu. Takim punktem charakterystycznym Laskowic jest most, który jest przez rzekę, taka grobla przez jezioro. Tam to mamy piękne bory tucholskie. No przeważnie nad borami nosi, zawsze jest pełno kumulusów, a dzisiaj jak na złość na borach nic. No ale wykręciliśmy już z dwieście metrów. Jeszcze ze stoi, możemy spokojnie wracać w kierunku Lisich. Tam też będziemy mieli dość daleki przeskok, bo nie ma kumulusów. Szkoda, że musieliśmy spuścić wodę, bo tak by było łatwiej, no ale cóż. Polecimy. Jesteśmy znowu na trawersie Lisich, ale tym razem w kierunku Iławy. Trochę się wyczyściło nam niebo w kierunku Iławy. Lecimy pod tego dużego kumulusa, a dalej zobaczymy, co będzie.
osiemnaście kilometrów do Iławy. A, no walczę nad Kisielicami. Tutaj mamy Kisielicę. Pogoda niestety no nie zadowala i bardzo spadła mi prędkość przy Lisi, prawie godzinę kręciłem, żeby wybić się w kierunku Iławy. No i teraz też tak się odbijam od ziemi, co jakiś czas złapię komin. Kominy jak są, to już są porządne, to z półtora metra ciągną. Ale, ale są bardzo rzadkie i te przeskoki są bardzo długie. Tu przed nami Iława. Dolatujemy do Iławy, mamy niecałe dziewięć kilometrów. Tak wygląda jeziora. No powinniśmy oblecieć tą trasę jednak. Może się uda. Jesteśmy punkt w Iławie. Iławę mamy pod nami. No teraz tylko jeszcze trzeba wrócić do domu, co może nie być łatwym zadaniem, ale no liczę na to, że się uda. Liczę na to, że się uda. No i wracamy. Po prawej stronie Iława nadal. Jeziorak. No my lecimy do przodu. Jesteśmy właśnie na trawersie Kisielic. No, mamy dwadzieścia pięć kilometrów do Lisich Kątów, tysiąc trzysta metrów wysokości. Także no jeszcze jeden komin potrzebujemy, żeby mieć dolot. Po prawej stronie Kwidzyń. No i zasuwamy. Już zostało niewiele, także no powinno się udać.
No i lądujemy w Lisich Kątach. Koniec przelotu.